Witam Was, bracia i siostry. Większość z Was wie, że nas nie było tutaj z małżonką, z Kariną przez ostatnie cztery niedziele. Byliśmy w tym czasie w Polsce, gdzie Duch Święty też działa. I e, mimo różnicy języków dla mojej żony, bo moja żona nie e, mówi po polsku, to ciekawa rzecz, która się wydarzyła przy wyjeździe, pastor tamtego zboru razem z żoną, gdy odjeżdżaliśmy, przekazali nam taką wiadomość, że oni czują, że my jesteśmy ich. I to jest cudowne, że możemy być obojętnie gdzie, obojętnie w obcym kraju, na obcej ziemi, nie rozumieć języka, ale tam, gdzie Duch Boży, tam są nasi. <laughs> Wszędzie możemy się czuć w domu, tam, gdzie jest Duch Boży. I to jest piękne, że to, co nas jednoczy i sprawia, że jesteśmy rodziną, to Duch Święty. Duch Święty, który pragnie działać przez każdego z nas, pragnie się objawiać, pragnie objawiać Jezusa Chrystusa, pragnie objawiać miłość, którą obdarzył ten świat. Nie ma, nie ma z nami pastora, nie ma z nami starszego zboru, Tomka, ale y, mam nadzieję i będę się o to za chwilę też modlił, że y, ten sam Duch, który działa w nich, który prowadzi naszego pastora, daje mu słowo, będzie teraz i mnie wspierał, bo nie za sprawą mocy ani siły to się stanie, ale za sprawą Ducha Świętego. Także schylmy nasze głowy i pomódlmy się, poprośmy Ducha Świętego, by teraz do nas przemówił. Duchu Święty, ja potrzebuję Ciebie na tym miejscu. Bez Ciebie będą to tylko puste słowa, ale Ty obiecałeś, że ilekroć otworzysz usta, ja je napełnię. Proszę Cię teraz, Boże, abyś napełnił moje usta, nie ze względu na mnie, ale ze względu na osoby, które tutaj przyszły i potrzebują słyszeć Twoje słowo. Nakarmij swoje ciało, nakarmij swój lud, nakarmij swoje dzieci, bo one potrzebują Twojego prowadzenia. Potrzebują pokarmu z niebios, manny, żywego słowa. Boże, użyj mnie teraz na swoją chwałę i przejmij kontrolę, Duchu Święty, nad wszystkim, co teraz będzie tutaj się działo. Ty natknij to słowo i Ty dotykaj serc, by to słowo ożywało w każdym tutaj zgromadzonych w ten sposób, w jaki Ty przewidziałeś. W imieniu Jezusa Chrystusa dziękuję Ci za to, że tutaj zebrałeś nas. Wierzę, że nie ma przypadków i wierzę, że będziesz czynił swoje dzieło w imieniu Jezusa Chrystusa na swoją chwałę. Amen.
Chciałbym przeczytać takie słowo, które Bóg mi położył na serce i chodzi za mną. To oparte jest na fragmencie z pierwszej Księgi Mojżeszowej, piętnastego rozdziału, od początku do, do końca praktycznie. Jeżeli ktoś ma ze sobą Biblię i chciałby czytać razem, to możecie to teraz zrobić. Jeżeli nie, to ja przeczytam teraz dla was. Po tych wydarzeniach doszło Abrama w widzeniu następujące słowo Pana. Nie bój się, Abramie. Jam tarczą twoją, zapłata twoja będzie sowita. Wtedy Abram odpowiedział: Panie Boże, cóż mi możesz dać, gdy ja schodzę bezdzietny, a dziedzicem domu mego będzie Eliezer z Damaszku. Potem rzekł Abram: przecież nie dałeś mi potomstwa, więc mój domownik będzie dziedzicem moim. Wówczas doszło go słowo: nie ten będzie dziedzicem twoim, lecz ten, który będzie pochodził z wnętrzności twoich, będzie dziedzicem twoim. Potem wprowadził go na dwór i rzekł: spójrz ku niebu i policz gwiazdy, jeśli możesz je policzyć. I rzekł do niego: tak liczne będzie potomstwo twoje. Wtedy uwierzył Panu, a on poczytał mu to ku usprawiedliwieniu. Potem rzekł do niego: Jam jest Pan, który cię wywiódł z Ur Chaldejskiego, aby ci dać tę ziemię w posiadanie. A on odpowiedział: Panie Boże, po czym poznam, że ją posiądę? On zaś rzekł: sprowadź mi trzyletnią jałówkę i trzyletnią kozę i trzyletniego barana, nadto synogorlicę i gołębicę. I sprowadził mu to wszystko i rozciął na połowy i położył jedną połać naprzeciwko drugiej, lecz ptaków nie dzielił. Wtedy zleciały się ptaki drapieżne do padliny, lecz Abram je odpędził. A gdy zachodziło słońce, ogarnęło Abrama twardy sen. Wtedy też opadły go lęk i głęboka ciemność. I rzekł do Abrama: wiedz dobrze, że potomstwo twoje przebywać będzie jako przychodni w ziemi, która do nich należy, ale nie będzie i będą tam niewolnikami i będą ich ciemiężyć przez czterysta lat. Lecz ja także sądzić będę naród, któremu jako niewolnicy służyć będą, a potem wyjdą z wielkim dobytkiem. A ty odejdziesz do ojców swoich w pokoju i będziesz pogrzebany w późnej starości. Lecz dopiero czwarte pokolenie zwróci, wróci tutaj, gdy przed tym czasem nie dopełni się wina Amorytów. A gdy słońce zaszło i nastąpiła ciemność, oto ukazał się dymiący piec i płonąca pochodnia.
które przesuwały się między owymi połaciami. W dniu tym zawarł Pan przymierze z Abramem, mówiąc: potomstwu daję tę ziemię od rzeki egipskiej aż do wielkiej rzeki Eufrat. Ci, którzy znają ten fragment, czytali wcześniej, czy znają historię Abrama, tutaj jeszcze nazywa się Abram. Tutaj jeszcze Bóg nie zmienił jego imienia. Później, czytając, dowiemy się, że Bóg zmieni jego imię na Abraham i uczyni go ojcem narodów. Tutaj jest z kolei mowa o obietnicy, która prowadzi do tego, co się ma stać później. W tym momencie, gdy Bóg wypowiada te słowa do Abrama, jest to coś nie, niepojętego. On jest starym człowiekiem, jego żona też jest niepłodna, nie mają dzieci, a Bóg mu mówi coś, co przeczy logice, coś, co przeczy naturalnemu zrozumieniu, zmysłom, tym, co człowiek może zbadać. Mówi mu, że będziesz ojcem narodów. Wyprowadza go na zewnątrz i pokazuje mu gwiazdy. Mówi, jeśli możesz je zliczyć, tak liczne będą twoje pokolenie. Co ktoś, ktoś powiedział, że nasze potomstwo, nasze pokolenie kolejne są tak jakby przedłużeniem naszego życia. I ja wierzę, jako że Słowo Boże odnosi się w całości do Jezusa Chrystusa, że tutaj jest zapowiedź życia wiecznego. W tych pokoleniach jest obietnica: Abrahamie, ty nie umrzesz. I Bóg, jest powiedziane, że po tych rzeczach, gdy mu to pokazał i to mu wyrzekł, jest napisane, wtedy uwierzył Panu, a to poczytał mu ku usprawiedliwieniu. Czyli już od tego momentu Bóg wskazywał, że usprawiedliwienie, życie wieczne jest poprzez zaufanie Bogu, w Jego obietnicę. Coś, co dla ludzi jest niemożliwe. Jak to? Paweł powiedział, kto mnie wybawi z tego ciała śmierci? Po ludzku to jest niemożliwe, żeby człowiek zmienił się i pragnął kochać Boga. To Bóg musi to uczynić człowieku. I dał tą obietnicę, która później została wypełniona w Jezusie Chrystusie na krzyżu. Jezus Chrystus umarł za ciebie, za mnie, za wszystkich na krzyżu, tak by odpłacić To, co grzech wyrządził. Bo jest powiedziane, że żadnego, ani jednego nie ma, który by nie zgrzeszył. Wszyscy zasłużyli na śmierć. Nikt nie zasłużył na życie wieczne. I zapłatą za grzech jest śmierć. I to Jezus Chrystus na siebie wziął grzech, by zapłacić za ciebie i za mnie. Dokonać tego, co po ludzku jest niemożliwe. Bo po ludzku zasłużyliśmy na śmierć. Bo po ludzku Abraham, Abram miał umrzeć bezdzietnie i ślad miał po nim zaginąć. Ale Bóg dał mu obietnicę, że będzie twoje potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie. To jest zapowiedź życia wiecznego. To jest zapowiedź tego, że w Jezusie Chrystusie nie zginiemy, ale będziemy mieli żywot wieczny. Że nie przeminiemy. To ciało przeminie, ale my będziemy trwać, bo jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo naszego Boga. Jesteśmy istotami duchowymi. Mamy ducha. A to jest tylko ubranie, powłoka, która liczy się w tym wymiarze. I gdy Abram uwierzył Bogu, Bóg mu następnie powiedział, co ma uczynić. Wiecie, obietnice Boże często są powiązane z naszym też działaniem. By zbawienie stało się twoim udziałem, ty musisz wyznać ustami swoimi i uwierzyć w sercu, że Bóg wzbudził go z martwych. Wtedy zbawionym będziesz. Jest akt, który my musimy, czynność, którą my musimy wykonać. Bóg zrobił wszystko, co było niemożliwe dla nas do zrobienia. I tak jak wołał Abrama, Abra, Adama w raju, gdy zgrzeszył, tak woła każdego z nas w życiu. Czy Bóg nie wiedział, gdzie Adam schował się po tym, jak zgrzeszył, po tym, jak gdy sprzeniewierzył się woli Jego? Oczywiście wiedział. Jest powiedziane, że Bóg zna nawet nasze myśli, nasze słowa, zanim pojawią się na języku. On je już zna. Także wiedział też, gdzie i Adam jest. Ale wołał, Adamie, gdzie jesteś? Po to, by Adam odpowiedział. I tak samo każdy z nas na wezwanie Boga musi odpowiedzieć, ustami swoimi wyznać i w sercu uwierzyć. I tak samo Abram, Bóg mu powiedział, by złożył ofiarę. I to też jest w tym ukazane to, co my jako wierzący ludzie mamy czynić. Że mamy składać ofiarę żywą każdego dnia, zapierać się swojego ciała, które pragnie tego, co nie jest Boże.
Gdy rodzimy się na nowo, gdy przyjmujemy zbawienie, stajemy się dziećmi Bożymi, bo zrodziliśmy się z Ducha Świętego. Ale to ciało pragnie rzeczy tego świata. I to naszym jest zadaniem, by dokonywać wyborów każdego dnia. By kłaść na ołtarzu nasze pragnienia, naszą wolę, nasze jestestwo. Tak by Bóg mógł zrobić to, co obiecał, że zrobi. Ale tu jest potrzebne nasze poddanie, nasz wybór, nasza decyzja. I Abram uwierzył i zrobił to, co Bóg mu polecił. Złożył ofiarę. I co tu jest powiedziane? Że wtedy zleciały się ptaki drapieżne do padliny, lecz Abram je odpędził. Często tak jest w życiu wierzącego, wierzącej osoby, że wiele przeciwności przychodzi, wiele rzeczy, gdy staramy się żyć oddani Bogu, wiele rzeczy przychodzi, by nas odciągnąć od tego, by ta ofiara nie została na ołtarzu, by została wykradziona poprzez niewiarę, myśli niewiary, że to na pewno tak się nie stanie. Jak to jest możliwe? Życie wieczne? No i jak, jak, jak życie wieczne? Że nie wiesz, kim jesteś? Szatan przychodzi i oskarża ciebie, że nie jesteś nowym stworzeniem, że krzyż nie ma mocy, by dać ci życie wieczne. I jeżeli dasz, by te ptaki drapieżne zabrały z ołtarza ofiarę, którą w wierze położyłeś, musimy odpędzać te myśli, musimy dawać odpór szatanowi. To jest nasze zadanie każdego dnia. I tu znowu w tym widzimy zapowiedź tego, co ma nastąpić, czyli ofiary. Tak? Bóg utorował drogę, Bóg zaplanował, Bóg dał obietnicę, że Adam wróci do, na łono Boże. Że Adam znów będzie przechadzał się z Bogiem, tak jak został stworzony w raju. Zostaliśmy stworzeni na Bożą chwałę i dla Jego przyjemności, by mieć społeczność z Nim. Bóg nas stworzył, by dzielić się z nami miłością swoją, by dzielić się z nami tym, co ma, swoim królestwem. Dał Adamowi we władanie ziemię. Jest powiedziane, że człowiek został stworzony jako korona jego stworzenia. Wszystko, co Bóg stworzył, stworzył ustami, słowem, a do człowieka ulepił go.
Dotyk ręką swoją, tak? Dał ten taki specjalny dotyk. To pokazuje, jak szczególnie jesteśmy w planie Bożym. I jak też Bogu zależy, by przywrócić to, co zostało zagubione. Przywrócić w Jezusie Chrystusie. I ta ofiara, o której już wcześniej mówiliśmy, tu Abram złożył według zalecenia Boga i Jezus też złożył to według zalecenia Ojca. Bo jest powiedziane jeszcze przed założeniem świata już zostało postanowione, że Jezus Chrystus położy swoje życie za ciebie i za mnie. Położy tą ofiarę. I tak samo On, tak jak te ptaki drapieżne, gdy przylatywały i chciały porwać tą ofiarę, tak samo Jezus, bo był w ciele też ludzkim, był stuprocentowym Bogiem, ale i w stu procentach był człowiekiem. Odczuwał, cierpiał. Jest powiedziane, że w Ogrójcu, gdy modlił się, pocił się krwią. Mówił: Ojcze, jeżeli jest to możliwe, odsuń ode mnie ten kielich. Ale później, ale nie moja wola, ale Twoja. W nim też była walka, dlatego że miał tą ludzką cząstkę. Jako Bóg mógł odsunąć siebie od, od tego wszystkiego, ale nie zrobił tego ze względu na nas. By pokazać nam, że jest zwycięstwo, że jest droga, że w Nim też możemy przezwyciężyć nasze ludzkie słabości, że w Nim też możemy usłuchać Ducha Świętego i pójść za Nim, a nie za ciałem, nie za naszymi uczuciami, nie za naszymi myślami, naszym strachem. I Jezus aż do końca, aż, aż do śmierci. A jest powiedziane, że mógł. Wisząc na krzyżu, mu, podpowiadano mu: zbaw siebie. Zejdź z tego krzyża. Możesz, masz moc. Na twoje jedno słowo zastępy aniołów tutaj przyjdą i będą ci służyć. Jezus mógł to zrobić. Jezus mógł to zrobić, ale On odpędził te ptaki, by one nie zabrały ofiary. Jezus do końca był wierny Ojcu, podjął decyzję i to jest miłość. Trwanie w decyzji. Trwanie w tej decyzji. Pomimo, pomimo właśnie wątpliwości, pomimo ataków, które przychodzą, myśli, które próbują nas odwieść od tej drogi, myśli, które próbują oszukać nas, że nie jesteś nowym stworzeniem, że to tylko wytwór twojej imaginacji. Kolejne wersy mówią o tym, że Wiedz dobrze, że potomstwo twoje przybywać będzie jako przychodnie w ziemi, która do nich należeć nie będzie, i będą tam niewolnikami i będą ich ciemiężyć przez czterysta lat. I tu jest znowu zapowiedź tego, co Jezus Chrystus powiedział do swoich uczniów. Mnie prześladowano i was prześladować będą. Nie jest uczeń większy nad mistrza. Powiedział, nie jesteście z tego świata. Jesteście w tym świecie, ale nie jesteście z tego świata. Ten świat będzie was nienawidził. Ten świat będzie was prześladował. Będzie was wtrącał do lochów, więził. Będziecie niewolnikami w tym świecie. Ale miejcie wiarę w skończone dzieło Jezusa Chrystusa, że On przezwyciężył grzech i śmierć. I że to jest tylko chwilowe. Tak jak tutaj powiedział, czterysta lat, a później wejdziecie do ziemi obiecanej. To jest ta obietnica, to jest to, co miało nastąpić, to, co miało się wypełnić w Jezusie Chrystusie. I to samo tyczy się nas. Że nasze pielgrzymowanie na tym świecie, gdy Bóg to zdecyduje, skończy się. Że nasze cierpienia, nasze smutki są tylko chwilowe. Jest powiedziane, że masz wielką zapłatę, obfitą zapłatę. Jest powiedziane o Jezusie, że wycierpiał krzyż ze względu na zapłatę, którą miała przyjść później. My jesteśmy Jego zapłatą, Jego ciało. My jesteśmy Jego nagrodą. I On dla nas wycierpiał krzyż. Dla ciebie, dla mnie. By być z nami, by znowu ucztować z nami, by znowu przechadzać się z nami, by znowu mieć z nami społeczność. Bo po to nas stworzył, byśmy żyli z Nim wiecznie. Jest powiedziane, że piekło nie zostało stworzone dla ludzi, ale dla szatana i jego upadłych aniołów. To jest twój i mój wybór, gdzie chcesz spełnić wieczność. To jest twój i mój wybór, czy zaufasz obietnicy Bożej, czy zaufasz temu, co Bóg mówi. Temu, co przeczy ludzkiemu zrozumieniu. Jak można zmartwychwstać, jak można umrzeć, a mieć życie wieczne. No to jest tylko możliwe w Bogu. Jest tylko możliwe za sprawą Ducha Świętego. I ten sam Duch Święty, który wzbudził Jezusa Chrystusa, jest w stanie wzbudzić każdego z nas i dokończyć to dzieło, które rozpoczął w naszym życiu.
A gdy słońce zaszło i nastąpiła ciemność, oto ukazał się dymiący piec i płonąca pochodnia, które przesunęły się między owymi płociami. W dniu tym zawarł Pan przymierze z Abramem, mówiąc: potomstwu Twemu daję tę ziemię od rzeki egipskiej aż do wielkiej rzeki Eufrat. Zwycięstwo. Zwycięstwo. Zwycięstwo, które mamy w Jezusie Chrystusie. Bóg, tak samo jak przyjął ofiarę Abrama, tak samo przyjął ofiarę Jezusa Chrystusa. Gdy Jezus konał, powiedział: wykonało się. Skończone, wykonane. Już więcej nic nie trzeba robić. Ofiara została przyjęta przez Boga. Bóg przyjął Jezusa Chrystusa, Jego krew, jako wystarczającą zapłatę za grzech. Za ciebie, za mnie. To wystarczyło. Już więcej nic nie trzeba do tego dodawać. I przez to zawarł nowe przymierze. Dlatego jest, nazywamy to nowym przymierzem, bo ono zawarte zostało w Jezusie Chrystusie po przyjęciu Jego ofiary. Dzisiaj jest dzień zbawienia, mówi Słowo. Dzisiaj jest dzień łaski. Nie zatwardzajcie serc swoich, gdy usłyszycie Jego głos. Bóg jest Bogiem sprawiedliwym i okazuje każdemu łaskę. Jest powiedziane, że gniew Jego nie trwa na wieki. Karze niesprawiedliwość ojców na synach do trzeciego, czwartego pokolenia, ale łaska Jego zlewana jest na tych, którzy Go kochają i są powołani według Jego woli aż do tysięcznego pokolenia. To ty i ja musimy podejmować każdego dnia decyzję, czy ufamy Bogu, czy ufamy Mu wystarczająco, by czynić to, czego od nas oczekuje, do czego nas pociąga. Do... Mimo, mimo tego, że <laughs> nie widzimy może efektów, wszystko przeczy, nasz wzrok, nasz, nasze myśli, nasze odczucia, nasze, to, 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 co możemy dotknąć, odebrać zmysłami, mówi nam, że nie ma nadziei. Nie ma nadziei. W Habakuku Habakuk mówi tak. Zaiste drzewo figowe nie wydaje owocu, a na winoroślach nie ma gron. Zawodzi drzewo oliwne, a rola nie dostarcza pożywienia. W ogrodzeniu nie ma owiec, a w oborach nie ma bydła. Lecz ja będę radował się w Panu, weselił się w Bogu mojego zbawienia.
Jak można radować się, gdy dookoła klęska? Nie widać żadnego urodzaju, nie widać żadnego owocu. Po ludzku niemożliwa rzecz, nie? Ale to jest właśnie ta nasza decyzja, czy zaufamy Bogu i Jego obietnicom, pomimo tego, co widzą nasze oczy. I to jest ta decyzja, którą każdy musi podjąć. Ja w swoim życiu też mam wiele takich rzeczy, gdzie po ludzku można by załamać ręce, bo nie widać rozwiązania tej sytuacji. Myślę, że wy też pewnie macie, modląc się może o swoich braci, siostry, rodzinę, matki, wujków. Latami modlicie się i nie widzicie żadnego owocu. Ale wezwanie jest do tego, by zaufać Bogu mimo tego, czy widzisz, czy nie widzisz. A to, że zaufałem, to mogę też i radować się, bo wiem, że On jest mocen, by zrobić to, co po ludzku jest niemożliwe. Ty masz Mu przynieść te dwie rybki, te dwa chleby i trzy rybki. To, co masz. A On z tego zrobi to, co jest niemożliwe. Nakarmi tysiące. Twoja modlitwa przyniesiona do Boga sprawia to, że On czyni to, co ty nie możesz uczynić. Tylko tyle możesz zrobić. Także nie, nie ustawajcie też w modlitwach o swoich bliskich i zaufajcie. Prawdziwie zaufajcie Bogu, że On jest w stanie uczynić to, co po ludzku jest niemożliwe. Jeżeli jest tutaj ktoś, kto pragnie oddać swoje życie Jezusowi, jeżeli to słowo do ciebie dotarło, jeżeli pomimo swojej sytuacji, pomimo tego, co widzisz dookoła siebie, chcesz powiedzieć Bogu tak i chcesz uczynić ten krok, to zapraszam ciebie teraz.